Cześć, tu Aga z To Fajnego Pomysłu. Niedawno trafiłam na filmik Kasi Gruszy z kanału Scrapkate z albumikami z jednej kartki do scrapbookingu. I tak zakochałam się w tym pomyśle i w tej idei, że rzutem na taśmę zrobiłam od razu cztery. I bardzo chętnie Wam teraz je wszystkie pokażę. Ten jest taki bardzo miłosny. Z takim błyszczącym napisem love i sercem. <clears throat> Tutaj trochę nie widać tych kolorów. No może widać, takie są seledynowe. Tutaj są tagi do napisania jakiegoś swojego komentarza. Okay. Następny jest taki bardzo w angielskim stylu, z perełkami i takimi y, biało-niebieskimi różnymi akcentami i elementami też żółtego. No i tutaj też są tagi. A, i teraz tak, dodatkowo w tych, w tym albumiku są w co drugiej stronie też tagi. Z miejscem na wpisanie jakiegoś swojego tekstu.
A tutaj jest, um, o matko, jak to się nazywało? Belly band? Chyba belly band. Czyli taka kieszonka, pod którą można wsunąć coś. O. Cić. Dobra. Ok, ten jest zielono-różowy z motylkami. No i tutaj też są tagi. I w każdej stronie, w co drugiej stronie są tagi z możliwością wpisania jakiegoś swojego tekstu. Tutaj też jest belly band. Dobra. Tu jeszcze brakuje mojego podpisu tylko. No i ostatni. Sama nie wiem, czy już jest na sto procent skończony. Jeszcze się zastanawiam nad tym, ponieważ w środku ma bardzo taką bogaty papier i nie wiem, czy go jeszcze jakoś ozdabiać. Jeszcze się waham. To jest na święta, więc jeszcze trochę czasu mam. Mm. Mm-hmm. O. No i tutaj też są tagi. No. Jestem zakochana w tym pomyśle. Zapraszam Was do kana- na kanał Kasi Scrapkate i na filmik instruktażowy, jak zrobić taki albumik, bo są to naprawdę bardzo łatwe do zrobienia i śliczne, śliczne rzeczy. Fajne pamiątki takie na jakieś święta, na, na urodziny, bardzo szybko. Można sobie narobić takich i potem przy każdej okazji rozdawać ludziom. Zapraszam też na mojego Facebooka, to fajny pomysł.
O. To fajny pomysł. No i na razie, do następnego filmiku.